Cześć, witajcie. Mamy dwunastego czerwca. Zapraszam na Klina. Moi drodzy, na dzisiaj sobie przeczytamy z dwudziestu czterech godzin fragment na dwunastego czerwca. Trafiwszy do wspólnoty, dokonaliśmy odkrycia na miarę epoki. Okazało się bowiem, że nie jesteśmy łotrami i słabeuszami, lecz ludźmi chorymi. Przekonaliśmy się też, że nasza przypadłość wcale nie należy do rzadkości. Poznaliśmy grono osób cierpiących na tę samą co my chorobę. Ludzie ci przeszli przez co wracali do zdrowia. Przez podobne doświadczenia, a wracali jednak do zdrowia. Skoro oni dali sobie radę, pomyśleliśmy, to przecież i nam może się to udać. Czy w dniu, w którym zawitałem na pierwszy meeting, obudziła się we mnie nadzieja? To jest właśnie <clears throat> taki kurczę, no to jest fenomen przede wszystkim też chodzenia na grupę wsparcia, bo poza tym, że czy pójdziesz na grupę wsparcia, na meeting, czy do terapii, poza tym, że uzyskasz masę wiedzy, masę różnych mm, odpowiedzi na pytania, które gdzieś się nurtują, to przede wszystkim dojdzie do ciebie takie coś, że kurde, oni mieli podobnie. <clears throat> Przecież każdy, kto usłyszał kiedykolwiek w życiu, jakikolwiek alkoholik, który usłyszał historię piciory z innego alkoholika, to bardzo, bardzo wiele rzeczy, niekiedy jeden do jednego, były podobne. No, jak się gada o ukrywaniu chlania, o pogubionych rzeczach podczas picia i o różnych konsekwencjach, to często jest tak, że się wszyscy łapią za głowę, kurde, to się miałem to samo. I jeżeli słyszysz, że ludzie przeszli przez ten cały syf uzależnienia, tak jak ty, ale kurde, teraz nie piją jednak, to zobacz, czy myślisz w ten sposób, że ej, to jednak może faktycznie coś jest na rzeczy, że to nie jest kwestia silnej woli, że ja jestem jakimś złym człowiekiem, tylko to jest kwestia choroby. A jeżeli ci ludzie wyzdrowieli, to może kurde i mi, mi się uda, nie? Wiesz, może jednak ja też nie będę chlał. Myślisz tak czasami? Albo inaczej, jeżeli jesteś teraz w, w jakiejś nieprzyjemnej sytuacji, pomijając już uzależnienie, alkoholizm, i szukasz grupy wsparcia, czy trafisz gdzieś na jakiegoś YouTube'a, czy coś, który ci powie, tu, tu tak czy siak miałem podobnie, tu miałem takie długi, tu miałem jakąś inne uzależnienie, tutaj sobie nie radziłem z emocjami, ze złością, z gniewem na przykład, czy coś. I słuchasz tego typa, czy tam kobiety, i tak wiesz, słuchasz, słuchasz, kurde, no mówi o mnie, nie? I czy pojawia ci się w głowie takie coś, hej, jeżeli tym ludziom się udało, to czemu mi by się nie miało udać? Czy wychodzi z takiego założenia, że Oni to mogą, ja to nie. Po prostu. Nie, bo nie. I to jest cały twój argument. Dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem ogólnie bardzo ciekaw tego, czy macie takie nastawienie, bo moim zdaniem to jest bardzo ważne i bardzo potrzebne nastawienie. Yy, mieliśmy, yy, to będzie dwa tygodnie temu, na warsztatach, na Discordzie taki tydzień, że nie będę się porównywał. I my mamy tendencję do porównywania się najczęściej po to, żeby się okopać. Czyli u sąsiada trawa zawsze bardziej zielona. Natomiast yy, kiedy inspirujesz się ludźmi, którzy coś osiągnęli, zrobili coś, co ty byś chciał, no to w pewnym sensie też jest porównywanie, tak? Tylko takie bardziej pozytywne. I teraz, jeżeli patrzysz na to, to się zastanów, czy hej, jest nadzieja, nie? Czy widzisz tą nadzieję w ogóle, że można żyć inaczej? Twoje doświadczenie będzie ci podpowiadało, że nie, przecież już próbowałeś przestać pić, próbowałeś dietę zmienić, próbowałeś chodzić na siłownię, próbowałeś się uczyć, nie wiem, angielskiego albo czegoś innego i zawsze kończyło się tak samo, więc nie ma sensu próbować. I te twoje doświadczenia, całkiem sensowne i logiczne, będą ci podpowiadały, że przecież teraz się też nie uda. No ale skoro tym ludziom się udało, to może warto przestać słuchać tych swoich poprzednich doświadczeń i się zastanowić, kurde, co oni robią, czego ja nie robiłem. I tak na to spojrzeć. Dajcie mi znać, jak to jest u Was. Czy jeżeli chcecie coś zmienić, czy to było uzależnienie, czy coś, i zobaczycie gdzieś kogoś yy, inspirującego, to czy rodzi się w Was nadzieja, że kurde, no może jednak się da, może ja też potrafię, bo wiesz, wiara zmienia wszystko, taka jest prawda. Jeżeli uwierzysz w to, że można inaczej i za tym pójdzie działanie, no nie ma siły, no, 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 no po prostu to nie jest kwestia szczęścia, że musi się udać. To jest prawo przyczyny i skutku, po prostu. I z czasem, kiedy tego doświadczenia nabywamy coraz więcej, to warto o tym zawsze pamiętać, że kurde, no można. I można się innymi ludźmi zainspirować i można się zastanowić. A jeżeli ciężko ci jakby w to uwierzyć, że nie, to nie dla mnie i tak dalej, to się zastanów, czy to jest rzecz obiektywna, czy jednak gdzieś twoje poprzednie doświadczenia ci ciążą i tylko one ci w kółko powtarzają. Ale uwierz mi, że tak każdy zaczynał. Przecież nikt nie zmienił swoich starych nawyków czegoś, wiesz, w taki o, od razu się udało, nie? Czy coś. No były różne mniej lub bardziej udane próby i w końcu zatrybiło. I uwierz mi, że raczej nie ma na świecie doświadczenia, yy, takiego, którego by ktoś nie przeżył wcześniej już. I warto o tym pamiętać. Ja Wam życzę dobrego dnia i dużo nadziei przede wszystkim chyba. Bo można inaczej. Mimo że nasze doświadczenie nam mówi co innego, to w pewnym momencie te zmiany następują. Ale jakby od tej wiary trzeba zacząć, że można inaczej. Dobrego dzionka i do zobaczenia jutro. Cześć.